Spływ rozpoczynamy w Krutyni, na lewym brzegu tuż za restauracją Mazurskie Smaki. Po około kilometrze dopływamy do młyna wodnego w Zielonym Lasku, gdzie musimy przenieść kajaki lub za niedużą opłatą miejscowi nam w tym pomogą. Za młynem rzeka przyspiesza, meandrując wśród lasów i łąk. Szerokie koryto i łagodny bieg rzeki sprawiają, że poruszanie się tym odcinkiem nie przysparza żadnych trudności. Bez obaw możemy oddać się nurtowi i podziwiać otaczającą nas przyrodę. Po około godzinie spływu od przenoski w Zielonym Lasku docieramy do Rosochy. Bar po prawej stronie zachęca do odpoczynku, kusząc przepysznymi plackami ziemniaczanymi, pierogami i naleśnikami z owocami. Po przerwie wracamy do kajaków i ruszamy w drogę. Przed zabudowaniami wsi Wojnowo można poszukać po prawej stronie przesmyku na jezioro Duś. Wpłynięcie na to jeziorko urozmaici spływ. Na lewym brzegu znajduje się warty zwiedzenia klasztor Filiponów ze zbiorem ikon i ciekawym cmentarzykiem. Po powrocie na szlak Krutyni płynie się znacznie łatwiej. Rzeka rozszerza się, a przeźroczysta woda ukazuje mnóstwo roślin i przemykających ryb. Płynąc z nurtem, rzeka prowadzi nas przez panoramy tutejszych wiosek i liczne pastwiska odcięte od wody pasmem trzcin.
Mijamy Wojnowo i dopływamy do Ukty. Krutynia zaraz po wypłynięciu z Ukty nieco się zwęża. W poprzek często dodatkowo ograniczają ją powalone drzewa. Za Uktą mijamy ruiny mostu kolejowego zniszczonego podczas II wojny światowej. Na prawym, wysokim brzegu mijamy stanicę wodną PTTK Ukta, zaś na lewym ostatnie samotne gospodarstwo, przy którym rozpoczyna się granica rezerwatu Krutynia Dolna. Rezerwat Krutynia Dolna chroni odcinek rzeki Krutyni wraz z otaczającymi ją lasami i jeziorami Gardyńskim, Malinówko i Dłużec. Licznymi, jednak dość szerokimi zakrętami rzeka doprowadza nas do miejscowości Nowy Most. Mijamy kilka zabudowań, z prawej strony PTTK Nowy Most i wracamy na obszary dzikiej przyrody. Nurt rzeki wije się wśród podmokłych łąk, między brzegami porośniętymi trzciną i lasem. Dopływamy do jeziora Gardyńskiego, na którym kierujemy się w prawo przez zwykle dość bujny kobierzec podwodnej roślinności. Na chwilę wypływamy na jeziorko Malinówko, z którego przepływamy lewą stroną na jezioro Jerzewko, które płynnie przechodzi ponownie w rzekę Iznocką Strugę, zwaną też Czarną Wodą. Koryto rzeki ponownie staje się bardzo szerokie. Brzegi zalesione, przy których znajdują się szerokie pasma trzcin i sitowia. Dopływając do miejscowości Iznota mijamy kilka zabudowań i kończymy spływ przed mostem po prawej stronie.